Krzeszów to przede wszystkim miejsce kultu. Tutaj wiele osób doświadcza Bożej łaski. Ale Krzeszów to również miejsce, w którym przybywający na Dolny Śląsk turyści znajdą wiele ciekawych i pięknych miejsc. Dzięki przygotowanym trasom turystycznym i bogatej ofercie turystycznej każdy pielgrzym i turysta oprócz sfery duchowej może również doświadczyć piękna obiektów krzeszowskich, przeżyć przygodę, zaczerpnąć z łaski. Kościół klasztorny to monumentalne dzieło. Każdego rzuca na kolana, zachwyca swoją wielkością oraz pięknem wystroju. Z kolei pomniejszy kościół pod wezwaniem świętego Józefa nazywany jest Śląską Kaplicą Sykstyńską. W mauzoleum Piastów Śląskich możemy odnaleźć sarkofagi fundatorów krzeszowskiego opactwa, księcia Bolka I, jego syna Bernarda i jego wnuka Bolka II. W ramach rozszerzanej trasy turystycznej zobaczymy chociażby podziemia kościoła klasztornego. Schodząc poniżej poziomu bazyliki, zobaczymy jej fundamenty oraz miejsce, w którym mieli być pochowani cystersi. Na śmiałków czeka 192 schody prowadzące na wieżę widokową. Z jej tarasu będziemy mogli zobaczyć chociażby oddaloną od Krzeszowa o 50 km Śnieżkę, ale też pobliskie wzgórza i zabudowania klasztorne. Lekko poniżej będzie można wejść na strych bazyliki, gdzie można podziwiać niezwykłą pracę ciesielską i skomplikowaną konstrukcję dachu mansardowego.
W gościnnym domu opata znajdują się sale wystawiennicze, w których zostały zgromadzone najcenniejsze zabytki ruchome krzeszowskiego opactwa. Znajdziemy chociażby tutaj naczynia liturgiczne, szaty liturgiczne, ale również bezcenną kopię krzeszowskiej ikony. W krzeszowskim lesie znajdują się zabudowania przysiółku Betlejem, a tam niespotykana budowla letniego pawilonu na wodzie. Z wierzchu niepozorny budynek, w środku wypełniony jest pięknymi malowidłami ze Starego Testamentu o tematyce wody. W niezwykłej scenerii Kotliny Krzeszowskiej znajduje się rozsiana po polach i lasach Kalwaria Krzeszowska. Kilkanaście stacji składające się na całość Kalwarii rozmieszczona jest według miar jerozolimskich. W sumie z zabudowaniami klasztornymi to 33 stacje mówiące o męce Jezusa Chrystusa. Oprócz podstawowych tras turystycznych, dla przybywających do Krzeszowa turystów i pielgrzymów przygotowaliśmy również niespotykane gdzie indziej prezentacje organowe, ale również nocne zwiedzanie, podczas którego można poznać scenę z historii krzeszowskiego opactwa. Na przybywających do Krzeszowa pielgrzymów i turystów czeka szeroka baza restauracyjna i hotelowa. Każdy, kto spragniony jest dobrego domowego posiłku, zapraszamy do tej właśnie restauracji Stara Wozownia na terenie pocysterskiego kompleksu. Usługami noclegowymi służą siostry benedyktynki i siostry elżbietanki, jak również okoliczne agroturystyki. Krzeszów to nie tylko te atrakcje, które spotkać można w murach klasztornych albo tuż za nimi, ale również miejscowości go okalające, chociażby Chełmsko Śląskie, Kamienna Góra, Lubawka.
Krzeszów to również dobre miejsce do wypadu w góry. Nieopodal stąd leży Karpacz, Kowary, nieco dalej Szklarska Poręba. A więc Krzeszów to dobre miejsce, aby odpocząć od codziennego zgiełku miast, poobcować z naturą, przyrodą, po prostu odpocząć, przeżyć przygodę, przesiąknąć pięknem i zaczerpnąć z łaski.